Kto jest mamie ulubieńcem, robaczku? Już zawsze będzie. Ups, spadło nam coś, tak? Zaraz mama podniesie. Pomachamy tam, kochani. A co to było? A co to było? Na zdrowie, tak? Na zdrowie, tata. Pomachamy? Papa, zrobimy tak. Papa. Papa. No, papa. Pa. Papa. Cześć, tutaj Gosia, witajcie serdecznie na kolejnych ulubieńcach. W zasadzie będą to ulubieńcy ostatnich miesięcy, bo mogłam powiedzieć, że to są ulubieńcy zimy, bo ostatnio mieliśmy zimę, ale tak naprawdę nie będą to jakieś rzeczy związane z zimą, typu ciepły kocyk czy ciepłe skarpetki, tylko po prostu rzeczy, które ostatnio mi służyły i które polubiłam bądź też pokochałam. Zacznę może od ulubieńców niematerialnych, bo lubię od nich zaczynać i to już będzie taka tradycja. W zasadzie to już zaczęłam od mojego niematerialnego ulubieńca, w zasadzie to jest materialny. Czy dziecko jest obiektem materialnym, czy nie? Myślę, że takim i takim, więc oczywiście jak zawsze już Anulka będzie moim ukochanym, największym ulubieńcem. Natomiast innym ulubieńcem, też takim niematerialnym, jest wydarzenie. Wydarzenie, czyli targi Mineral Expo, które odbyły się w zeszły weekend w Warszawie. Ja na te targi czekałam cały rok, bo byłam w zeszłym roku na tych targach, zresztą opowiadałam Wam i pokazywałam, co na nich nabyłam w ulubieńcach, jeszcze jak byłam w ciąży, nagrywałam je rok temu. Natomiast wtedy sobie zakupiłam ametyst, celestyn i kwarc różowy, wszystkie cudowne trzy kamienie. W tym roku w ogóle targi Mineral Expo to są targi, na których możecie kupić kamienie półszlachetne oraz szlachetne, a także biżuterię wyprodukowaną z tych kamieni. I one się odbywają nie tylko w Warszawie, ale również w innych większych miastach. Może podlinkuję poniżej, jeżeli jesteście również zainteresowani. I w tym roku chciałam kupić sobie piryt, kamień, na który polowałam i wydawało mi się, że już mi się nie uda go kupić, bo po prostu już praktycznie wychodziliśmy z Jackiem z tych targów i moją uwagę przyciągnęły takie małe piryty i za chwilę zobaczyłam ten jeden większy, który po prostu do mnie przemówił i powiedziałam tak, muszę po prostu go mieć. I właśnie chciałam Wam przy okazji go pokazać, bo to też jest mój ulubieniec. To jest taki kamień, który kiedyś był nazywany złotem głupców, chyba tak, ponieważ właśnie ludzie mylili go ze złotem. Jest to kamień, który, jeżeli wierzycie w energię kamieni, jest kamieniem niezależności, kreatywności, kamieniem, który ma dodawać Wam odwagi, zwłaszcza w podejmowaniu jakichś takich trudnych decyzji, który ma właśnie rozbudzać nasz proces kreatywności. A jeżeli nie wierzycie, to po prostu uważam, że takie kamienie przepięknie wyglądają gdzieś na meblu postawione, czy w łazience na przykład. Chociaż tego nie polecam w łazience, bo on jest wrażliwy na wilgotność. Na targach również nabyłam taki malutki kwarc różowy, oszlifowany, bo mam taki większy kamień, a chciałam bardzo w tym roku nabyć coś małego. Z uwagi na to, że bardzo lubię ten kamień, jest to kamień miłości, kamień samoakceptacji, miłości do siebie i chciałam po prostu mieć go zawsze przy sobie, także do kieszeni, do torebki, gdziekolwiek zabieram kamień, kwarc różowy ze sobą. I teraz chciałabym powiedzieć o ulubieńcu jeszcze raz niematerialnym, a w zasadzie o osobie. W ostatnich ulubieńcach powiedziałam Wam o Arlenie Witt, natomiast powiedziałam, że to jest Arleta Witt. Nie wiem dlaczego, bo cały czas wiedziałam, że to jest Arlena, a powiedziałam Arleta. Później tłumaczyłam sobie, że może przez nazwisko Witt i dlatego myślałam, że to Arleta, a nie Arlena. Arlena prowadzi kanał Po Cudzemu. Ostatnio Wam o niej mówiłam, jeżeli przeoczyliście to albo jeszcze nie weszliście na jej kanał, to koniecznie to nadróbcie. Jest to dziewczyna z niesamowitą energią, która przekazuje swoją wiedzę z pasją, która naprawdę chce nas czegoś nauczyć. Jest poza tym przezabawna, ja ją uwielbiam, kocham ją i przeprosiłam ją ostatnio w komentarzu nawet, że pomyliłam po prostu jej imię, ale to było mi tak strasznie głupio, że wiecie, polecam ją, mówię o niej, ja ją oglądam, tak, ja jej słucham i słyszę, jak ona codziennie mówi to Arlena, a w ulubieńcach powiedziałam kilka razy Arleta. No wtopa jak nic i bardzo Cię za to przepraszam, kochana, jeśli to oglądasz. Natomiast przy okazji masz cudowny kanał, rób dalej to, co robisz, bo świetnie Ci to wychodzi. Ja uwielbiam Cię oglądać i słuchać, uwielbiam po prostu. A Wy, jeżeli nie znacie Arleny, to tak jak mówię, koniecznie wejdźcie na jej kanał. Arlena uczy języka angielskiego, ale w taki sposób, że nawet jak Was to nie interesuje, to miło się ogląda i słucha. I kolejnym ulubieńcem materialnym, będę tak trochę miksować, są torby. Torby joginek. Co ciekawe, właśnie pierwsza torba joginek powstała na moją potrzebę. Ja po prostu chciałam mieć jakąś fajną, taką ekologiczną torbę z grubej bawełny, która gdzieś nawiązywałaby do jogi, którą mogłabym zabierać sobą na plażę, na miasto, bo będzie w miarę sensownie <laughs> wyglądała, jak i do sklepu, że nie będę musiała tych jednorazówek ze sobą nosić i po prostu marnować tych jednorazówek. I stworzyłam taką torbę, pokazałam ją gdzieś na Instagramie, w ulubieńcach, nie pamiętam, i Wy zaczęliście mnie pytać o to, czy taką torbę można gdzieś kupić. I coraz więcej osób zaczęło się pytać i stwierdziłam, że czemu nie, jeżeli chcecie, to ja tych toreb zrobię więcej i będzie można je kupić. Więc zrobiłam więcej toreb i od tamtej pory po prostu można już cały czas je nabywać. Powstały dwa projekty tych toreb, a teraz są trzy kolejne, i które właśnie chciałam Wam teraz pokazać, bo jestem z nich wszystkich bardzo dumna. Kolekcja wiosna.
Mamy torbę w kolorze miętowym, poddaj się jodze na jednej nodze. Uważam, że świetna. Mamy torbę w kolorze naturalnym, taki drelich naturalny, czyli niefarbowana. Wdech, wydech, rozkwitam. Jest kobieta, która medytuje, nad którą są kwiatki, czyli wiecie, umysł rozkwita, prawda? I zapuszczamy korzenie pod sobą. Uważam, że też jest naprawdę bardzo fajna, bardzo taka zen. I ostatnia w kolorze srebrnym to jest Nie bój się jogi do góry nogi i mamy taką joginkę. Jestem bardzo dumna z tych projektów, z tych toreb, dlatego Wam je pokazuję. Podlinkuję Wam, jeżeli będą już dostępne na stronie, to dam Wam linka, gdzie można je nabyć. Jeżeli nie, no to pewnie w przyszłym tygodniu się pojawią. Ja je będę ze sobą zabierała na różne warsztaty, więc będzie można ewentualnie się tam w nie zaopatrzyć. A mówię Wam też o tym dlatego, że jest mi po prostu bardzo miło, że Wy chcecie te torby nosić. I tak jak cały czas powtarzam, czekam na taki dzień, w którym przypadkowo po prostu zobaczę kogoś z taką torbą na ramieniu i wtedy będę wiedziała, że to jest ode mnie, to jest moja joginka i po prostu to będzie na pewno przeurocze. Więc czekam na ten moment. Dam też Wam linka do dziewczyny, która zajęła się rysunkami, bo też jest bardzo fajna, więc też możecie ją ewentualnie śledzić sobie na Instagramie. Teraz chciałabym Wam pokazać też rzecz materialną, która się będzie wiązała z rzeczą niematerialną. Dobra, nieistotne. <laughs> W każdym razie książka. Mam do polecenia książkę, ale zupełnie inną niż zwykle polecam, ponieważ jest to książka związana z dziećmi i z jogą. A jest to książka Bose Stópki Joga dla dzieci. <laughs> A najlepsze jest to, że tutaj z tyłu jest napisane patronat i jest moje logo mmYoga. Jestem bardzo dumna z tego, że mogłam wesprzeć, że tak powiem, ten projekt i jestem bardzo dumna z tej książki. To nie jest polskich autorek, jest to książka przetłumaczona tylko na polski, natomiast jest to książka, w której jest wytłumaczony aspekt jogi właśnie w taki sposób, w jaki możemy przeczytać dzieciom. Są ćwiczenia z jogi, z oddechu, z medytacji, ale nie takie, że wiecie, stań w pozycji takiej i zrób to i tamto. Tylko jest cała historia. Jesteśmy na przykład w dżungli, spotykamy słonia, a słoń robi tak i my też tak zrobimy, a później spotykamy jaszczurkę, jaszczurka robi tak i my też tak spróbujemy zrobić. Są takie jogobajki, później możecie również stworzyć swoją jogobajkę, więc naprawdę w super fajny, przystępny sposób jest napisana, właśnie w odpowiedni sposób dla dzieci. Myślę, że bardzo zachęca do tego, żeby dzieci poćwiczyły z nami jogę i uważam, że jest to cudowny sposób na spędzenie czasu właśnie wspólnie, kiedy jest jakaś korzyść dla naszego ciała, dla naszego umysłu, nasze dzieci się rozwijają, my się rozwijamy, wspólnie spędzamy czas, co może być lepszego, więc bardzo serdecznie polecam tę książkę. I jako że tutaj ja jestem patronem tej książki, to mam dla Was 3 egzemplarze do wygrania w konkursie.
Trzy egzemplarze do wygrania i konkurs będzie polegał na tym, tak sobie myślałam, co to może być za konkurs tym razem, bo jest związany z dziećmi i pomyślałam z Jackiem, w zasadzie to wymyśliliśmy, że to będzie rymowanka i wierszyk. I zadanie będzie polegało na tym, żeby ułożyć jakiś wierszyk, mogą być nawet dwa wersy ze słowami bose stópki, czyli żeby bose stópki gdzieś tam się znalazły na początku, na końcu, w środku. Nie wiem, bose stópki mam i sobie przez las szłam. <laughs> Cokolwiek, tak? I dam Wam linka, gdzie zostawiać właśnie te swoje odpowiedzi, bo to nie tutaj w komentarzach, tylko pod innym postem. Także poniżej pod filmem będzie link do miejsca, w którym te komentarze swoje będziecie zostawiać, a później ja myślę, że gdzieś po tygodniu, no powiedzmy, tam będą wszystkie, wszystkie szczegóły konkursu będą w opisie pod filmem oraz w linku, w którym Wam podam. Tam będzie napisane, ile trwa konkurs i kiedy jest rozwiązanie. Bardzo, bardzo Was zachęcam, bo naprawdę książka jest fajna i warto coś takiego wygrać i myślę, że sam już udział w konkursie jest pewnego rodzaju wartością dla Was, bo mózg pracuje, bo myślimy tak kreatywnie, bo on może z dziećmi będziemy to wymyślać, więc razem jakoś spędzimy czas i uważam, że sama nagroda jest również atrakcyjna, a poza tym fajnie jest coś wygrać, prawda? Ja lubię wygrywać, Wy pewnie też, kto nie lubi. Jak jesteśmy w temacie konkursu, to od razu powiem o innym konkursie i zapewne wiecie od kogo. Oczywiście od Siły Roślin, bo z Siłą Roślin mam już taki deal, czy tam też taki układ, że Marysia, w zasadzie właścicielka, dała mi takie przyzwolenie. Zresztą Marysia jest cudowną kobietą, bo ostatnio miałyśmy w końcu okazję się poznać. Spotkałyśmy się, to było przemiłe spotkanie, naprawdę przesympatyczna kobieta, także cieszę się, że mogę z nią współpracować. Mamy taki układ, dała mi przyzwolenie na to, że w ulubieńcach mogę jak najbardziej konkursy organizować i w tych ulubieńcach chciałam pokazać Super Greensy. Nie wiem, czy już ich nie pokazywałam, ale jest to produkt, który mnie ratuje w ostatnich miesiącach. Najpierw Wam przeczytam skład i zrozumiecie dlaczego. Trawa pszeniczna, trawa jęczmienna, chlorella, spirulina, lucerna siewna, pokrzywa zwyczajna, jarmuż, mięta pieprzowa. I wszystko z upraw ekologicznych. Słuchajcie, skład jest rewelacyjny, mamy zimę, tej zieleniny jest trochę mniej, ja przynajmniej jej jem trochę mniej. Tak naprawdę to jem głównie jarmuż, jak mi się uda dostać z dobrego źródła i moją sałatkę z jarmużem, jak nie wiecie, to Wam też podlinkuję przepis na purestyle.pl, który dodałam. Ale jem mało tej zieleniny, która jest jednak bardzo ważna w diecie. Ja się bardzo dobrze czuję jedząc jakiś szpinak, jarmuż i ogólnie, tak jak właśnie tutaj nawet mamy spirulinę, chlorellę, algi, super. Skład jest rewelacyjny. I ja sobie tą zieleninkę codziennie robię, rozrabiam w wodzie, do tego czasem dodaję trajwa i taki koktajl wypijam rano i mam, że tak powiem, załatwione do końca dnia, jeżeli chodzi o moje porcje zieleniny. Jeżeli oczywiście jeszcze coś w ciągu dnia wleci, że tak powiem, jakiś jarmuż na obiad czy coś, to super, ale jeżeli nie, to również jakby jest w porządku, tak? Także bardzo serdecznie polecam ten produkt.
z Siły Roślin i również będzie on do wygrania. Takie dwa super greensy będą do wygrania. Szczegóły wszystkie konkursu dam w linku, nie w linku, będzie link, ale szczegóły wszystkie dam w opisie pod filmem, także też Was bardzo zachęcam do tego, żeby wziąć udział w tym konkursie i wygrać sobie takie fajne super greensy. Cieszy mnie to, że mogę dbać nie tylko o Wasze ciało, ale o Wasz umysł za pomocą jogi oraz Wasze zdrowie, tak? Bo po prostu w ten sposób, jedząc takie rzeczy, dbamy również o swoje zdrowie i cieszę się, że mogę być po prostu też tego częścią. Także bardzo dziękuję również Sile Roślin za to, że umożliwia coś takiego i dziękuję. I mam teraz rzecz niematerialną, a w zasadzie to będzie muzyka. Lubię polecać Wam muzykę, a ostatnio znalazłam zupełnie przypadkowo taką wokalistkę Polkę, która nazywa się Mary Komasa. Nie wiem, czy tak się czyta, myślę, że tak, bo Komasa to chyba polskie nazwisko, a Mary to angielskie czy amerykańskie imię. Marysia w zasadzie chyba Mary to jest. Jest to dziewczyna, która tworzy taką trochę inną muzykę. Ja mam tutaj dwa tytuły zapisane. City of My Dreams jest przepiękny, uwielbiam. A druga, która mnie po prostu powaliła, jeżeli chodzi o teledysk, o przekaz, musicie to zobaczyć, ale nie z dziećmi ten teledysk, dobra, ja go podlinkuję też. To jest Lost Me. Lost Me. I tak jak mówię, nie z dziećmi to oglądamy, może małymi całkiem. Najpierw sobie to sami obejrzyjmy, a później ewentualnie zdecydujmy, czy chcemy to pokazać dzieciom, czy nie. Występuje w tym teledysku Ania Rubik i naprawdę jest teledysk, jak i sam przekaz, moim zdaniem bardzo piękny. Ja nie dostrzegam, bo czasami były jakieś tam słowa krytyki, ja tam dostrzegam piękno w tym teledysku i magię. Jestem ciekawa, co Wy tam dostrzeżecie, a może już znacie ten teledysk, to dajcie mi też koniecznie znać, jakie jest Wasze zdanie. I ostatnim ulubieńcem to jest kosmetyk. Rzadko pokazuję tutaj kosmetyki, to jest w zasadzie jedyny, który dzisiaj pokażę i jest to kosmetyk do makijażu, tym bardziej rzadko pokazuję, bo ja się mało maluję, jak nagrywam albo jak gdzieś wychodzę, to wtedy, a tak na co dzień to bardzo malutko. A jak się maluję, to lubię sobie nałożyć coś delikatnego na skórę i to jest właśnie coś takiego. To jest BB Cream, czyli taki krem połączony z podkładem, taki trochę półpodkład, bo to nie jest coś, co da Wam jakieś super mocne krycie, tylko coś raczej, co nawilży Waszą skórę. Ależ ja dzisiaj mówię niewyraźnie, przepraszam Was za to. Oraz ją odżywi i nadaje takiej po prostu gładkości, ale tak jak mówię, nie zamaskuje jakiejś tam niedoskonałości, wtedy się przyda korektor, jeżeli chcecie. Ja mam coś takiego, że ostatnio uczę się kochać swoją skórę na nowo i nie chcę po prostu pokrywać jej jakimś mocnym makijażem. Lubię makijaż delikatny, lubię podkreślać bardziej swoje atuty, aniżeli coś maskować. Dla mnie taki krem BB sprawdza się już od kilku miesięcy. Ja go w zasadzie testuję od ponad roku. Nie wiem, dlaczego dopiero teraz Wam go pokazuję. Może dlatego, że chciałam sprawdzić, czy rzeczywiście jest dobry, czy na przykład nie zapycha, czy nie mam jakiegoś uczulenia po nim.
Ale nic się takiego nie dzieje. LilyLolo to jest firma angielska, LilyLolo CO UK, Made in UK, tak? I można go dostać przez internet. Ja go zamawiałam właśnie w Anglii. Nie wiem, czy w Polsce też, może też, poszukam, najwyżej podlinkuję. Natomiast ja go zamawiałam z Anglii, akurat moja siostra go dostała, bo ona mieszka w Anglii i później mi wysłała. Natomiast myślę, że z przesyłką do Polski również można sobie ten krem ogarnąć. Także bardzo polecam, ma fajny, naturalny skład i jest lekki. To, co ja bardzo sobie cenię. Ma też fajne takie opakowania i ogólnie to są kosmetyki wegańskie. Brawo! I chciałam Wam polecić jeszcze jakieś miejsce, z uwagi na to, że ostatnio Wam polecałam restauracje i Wy mi później powiedzieliście, że byliście w tych restauracjach, że Wam smakowało i mnie to tak cieszy. <laughs> Ale po prostu powiem Wam, że ostatnio głównie jadłam w domu, a jak gdzieś wychodziłam, to do miejsc, które już znam. Byłam w Vegeguru, byłam właśnie w Tasty, więc tak naprawdę nie mam czego nowego Wam polecić, ale obiecuję, że przy kolejnych ulubieńcach to nadrobię i na pewno jakieś nowe miejsce odwiedzę i jeżeli będzie oczywiście godne polecenia, to Wam je polecę. A tymczasem już nie zajmując więcej Waszego czasu, będę kończyła tych ulubieńców. Dziękuję Wam pięknie, że byliście ze mną do końca, że mnie chcecie słuchać, że mnie chcecie oglądać, bo to jest bardzo miłe. I ja codziennie dziękuję za to po prostu, że mam tak wspaniałych widzów, którzy mnie wspierają w tym, co robię. Pomimo że kanał jest jogowy, a ja czasami właśnie poruszam jakieś inne tematy w pogadankach czy w ulubieńcach, to i tak chcecie również to oglądać, interesuje Was to, co mówię, więc jest mi z tego powodu bardzo miło i bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. A teraz kończąc, życzę Wam wszystkim pięknego, cudownego dnia. Ściskam Was najserdeczniej jak potrafię. Buziaczki, trzymajcie się, dbajcie o siebie. Pa, pa. I weźcie udział w konkursie. A nawet w dwóch.